Rzeszy, Noc Kryształowa, czyli bojkot sklepów, zbezczeszczenie synagog i prześladowania Żydów przyniosły się wkrótce po opanowaniu Warszawy przez wojska hitlerowskie na grunt ziem Polski. Już w październiku 1939 roku rozpoczęto wydawanie obwieszczeń antyżydowskich, rozkazów dla tej narodowości, dotyczących przede wszystkim zakazu handlu mięsem, pieczywem pszennym. Żydzi musieli wyzbyć się kosztowności, drogocennych futer, pieniędzy oddawanych na rzecz niemieckiej armii Wehrmachtu.
Ciężki nas spotkał los. Nie wiem, czy doczekamy dzisiaj wiosny.
A podobno nowy transport już idzie. Kilkanaście tysięcy z Łodzi, Otwocka, Krakowa, Lublina. Zewsząd tu do nas, do Warszawy.
Może jakiś to będzie. Mamy swój kąt. Jeśli też są. Nie tak jak ci nowi. Na ulicach i w rynsztokach. Jeszcze dziś widziałem starego Mengele, jak w rowie gazetami przykryty leżał. Nie nadążają wywozić.
Podobno nawet tego mają zakazać.
Co?
Też o tym słyszałam. Cmentarz zamykają. Trzeba będzie komburów zakopywać albo w kanały wpuszczać.
Przez ten tyfus nas tak nienawidzą.
Szkoda gadać. I tak nas wykończą. Pomrzemy jak psy bez dachu nad głową. Od rodziny daleko.
Co rusz nowe zarządzenia? Wszystko nam zabrali. Co jeszcze można?
Z rozkazu dowództwa zakazuje się niniejszym: udzielania Żydom przytułku, dostarczania im jedzenia, sprzedawania artykułów żywnościowych. Przypomina się, że Żydzi opuszczający dzielnicę żydowską bez zezwolenia będą podlegali karze śmierci. Polacy udzielający schronienia będą podlegali karze śmierci. Za niewykonanie niniejszych rozkazów wszyscy podlegają karze śmierci.
Słyszeliście? Słyszeliście? Już niedługo za powietrze będziemy musieli płacić.
Nie wiem, co w tym śmiesznego. Ginąć nie chcę, a znikąd ucieczki. Kanały zapchane, mury obstawione, wszędzie szpicle i szmuglerzy.
Dobrze będzie. Wyobraź sobie dwór. Nowy Ford podjeżdża pod bramę. Wsiadasz, a z tobą twoja Esterka. Czujesz to wspaniałe życie? Gdybym był bogaczem, ja wady Dyby, daj, du, daj, du, da, du, da, du, daj. Cały dzień bym bidy, bidy bam, gdybym ja był wielki pan. Ej, pracy bym się brzydził. Ja dyby, dyby, daj, du, daj, du, da, du, da, du, daj. Cały dzień bym bidy, bidy bam, gdybym ja był wielki pan. Zbudowałbym ja dom najwyższy na świecie, w samym środku miasta stał. Schodów by bez liku było w nim. Okropnie dużo w górę, w dół, ciut, ciut i donikąd. Schody też bym miał. Sobie tak akurat życzyłbym. W podwórku to ja chcę dorodny mieć grób, co krok kul, kul, kwa, kwa, gę, gę. Taki koncert, ojojojoj, jak ze snu. Tu indyk, tam znów gęś, coś kaczek, coś kur i każdy w mig połapie się, że ja milioner mieszkam tu. Ach, gdybym był bogaczem, ja dyby, dyby, daj, du, daj, du, da, du, da, du, daj. Cały dzień bym bidy, bidy bam, gdybym ja był wielki pan. Ej, pracy bym się brzydził. Ja ba dyby, dyby, daj, du, daj, du, da, du, da, du, daj. Cały dzień bym bidy, bidy bam, gdybym ja był wielki pan. Już widzę swoją Goldę jako bogaczową, ma podbródki piękne dwa. W kuchni krząta się, gdzie kucharek moc. I ważna jest, że aż strach i wszystkim ona rządzi. Och, ależ ona radość ma. Mogą sobie wrzeszczeć dzień i noc. I miałbym wtedy czas, którego mi brak, by pędzić swój w synagodze byt. Przy wschodniej ścianie mieć stałe miejsce w niej i komentować tam Talmudu treść, jak każdy dobry Żyd. Bo czy można słodziej żyć i lżej? Gdybym był bogaczem, ja ba dyby, dyby, daj, du, daj, du, da, du, da, du, daj. Cały dzień bym bidy, bidy bam, gdybym ja był wielki pan. Ej, pracy bym się brzydził. Ja ba dyby, dyby, daj, du, daj, du, da, du, Daj, ty coś jak nie stworzył oraz lwa, żemuś uparł się, że właśnie ja popsułbym ci twego świata plan, gdybym ja był wielki pan. Och ja!
Uciekajcie stąd, żydowskie psy! Schnell, schnell, weiter!
A, patrz, jak uciekają. Daj im popalić.
Hej, wiecie, że niedługo zbliżają się imieniny wodza? Wiecie, jaki nasi prezent wymyślili?
Jaki?
Łapanka! Czyścimy miasto z Żydów. Dzisiaj małe getto, a jutro bierzemy się za główną dzielnicę. Nikogo nie zostawiać. Mamy rozkaz ładować do wagonów, ile tylko wlezie. Pojutrze nie ma zostać tu ani jeden Żyd.
I co z nimi?
Jak to co? Do obozów! Już tam na nich kapo czekają. Kominy będą miały co robić.
Trzeba coś zrobić. Wszystkich nas wybiją. Podobno mają nas jeszcze dzisiaj do wagonów pakować. Kobiety, dzieci, starców, wszystkich.
Ale może nie będzie tak źle. Ktoś mówił, że za darmo chleb i marmoladę rozdają. Że na roboty jedziemy. Po co mieliby nas zabijać? Za dużo na nich pracujemy. Kto wtedy będzie pracować?
Co racja, to racja, ale słyszałeś tych Niemców, co mówili, jeszcze polskie podziemie donosi, że coś ma się na rzeczy. Słyszałem też o naszym podziemiu. Wiecie coś o tym?
A tak, słyszałam. I wiecie co? Chcę się do nich dołączyć. Jeśli mam zginąć, wolę z karabinem w ręku niż jak więzień z dala od domu.
Słuchajcie, jest sprawa. Dowiedzieliśmy się z pewnego źródła, że dziś, najpóźniej jutro, ma się odbyć likwidacja getta żydowskiego. Pozostać ma tylko kilkaset mężczyzn do roboty dla Wehrmachtu. Nie możemy dołączyć do walki, jako że też musimy się przygotowywać. Ale że kilku z nas chce się z wami dołączyć do walki.
Ale jak będziemy walczyć?
Szykujcie schrony!
I co robimy?
Jak to co? Walczyć będziemy! A co? Niech się szkopy zdziwią, że sobie nas nie dostaną, a nuż się komuś uda uciec!
Racja, nie będą nas hitlerowcy traktować jak wszy. Chcą prezentu, to będą go mieli.